O, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Bawiliśmy się, dopóki ktoś nam nie przeszkodził.
Strasznie drażliwy ten twój przyjaciel.
I to właśnie was łączy. Jak ci poszło z kupcem?
A, daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze 30 sztuk. Kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
To nie jest nasza sprawa.
To jest moja sprawa. To są moi przyjaciele.
Poradzą sobie sami.
Jak Ciri chce jechać z nami, to niech jedzie. Nie jest twoją własnością.
Nie pozwolę, żeby narażała się dla złodziei.
Mają powiesić tych czterech młodych, co ich o współpracę ze Scoia'tael podejrzewano. Przed bramami Novigradu mieszkańcom Zamurza na przestrogę.
Co to za czasy? Ewej Gainy miej nas w opiece.
Co tu się dzieje? Czy wyście poszaleli? Mieliśmy się bawić, a nie okładać pięściami!
Poróżniliśmy się z kompanem Ciri.
Ciri, przykro mi to mówić, ale chyba pora, żebyście sobie poszli.
Wiem, czar prysł. Wybaczcie. Idę się przejść nad rzekę. Chcę chwilę pobyć sama.
Rozumiem. W takim razie widzimy się u Jaskra.